Pamiętacie jeszcze czasy, gdy youtuber nie był zawodem, a pasją, gdy filmy nagrywały się dla zabawy, a nie dla algorytmu? W dzisiejszym odcinku postanowiłem prześwietlić początki największych polskich twórców, pokażę wam, jak zaczynali i ich pierwsze, często zapomniane filmy. Na pierwszy ogień idzie Vito. W 2012 roku na swoim kanale Vito HD Let's Fun opublikował swój pierwszy film Cinema for the Intro Bella by Vito HD i to było intro dla jego partnerki. Na tamten moment filmy ledwo przebijały 200 wyświetleń. Vito nagrywał tam jeszcze gry czy rysowanie speedartów. Wtedy postanowił wystąpić na kanale FPS Media, to tam po raz pierwszy pokazał swoją twarz. Następnie nagrał film Walentynkowe Lucky Bloki, który się wybił i początkowo zdobył setki tysięcy wyświetleń, a końcowo 2,5 miliona. Podjął on wtedy decyzję, aby zmienić nazwę kanału na Vito Minecraft i bezpowrotnie usunął wszystkie swoje stare filmy. Z czasem nowe serie takie jak Vito kontra Bella czy Tsunami biły rekordy popularności. W sierpniu 2018 roku osiągnął niewyobrażalny wynik 85 milionów wyświetleń i zbudował prawdziwe imperium, sklep z gadżetami, własne gry mobilne czy piosenki oraz wypromował kanał swojej partnerki Belli. Jednak w 2022 roku jego widzowie zaczęli dorastać i przestali oglądać content dla dzieci. Wyświetlenia spadły o połowę. Zdesperowany Vito postanowił skopiować kontrowersyjny trend z zachodu. Polegał on na tym, że filmy dla dzieci z Minecrafta były mocno przeseksualizowane. Na początku ta strategia działała, filmy zdobywały coraz większe wyświetlenia, ale w końcu wszystko się posypało. Na kanale zaczęło pojawiać się coraz więcej filmów typu Bella mówi tak przez 24 godziny z miniaturką, gdzie Vito każe jej się rozebrać. To był tylko jeden z wielu przykładów. Społeczność youtuberów zaczęła go potępiać, a Vito próbował się bronić, co tylko pogorszyło sprawę. W końcu pod ogromną presją fanów i innych twórców opublikował przeprosiny. Zniknęły setki filmów, które miały ponad 200 milionów wyświetleń, a także wyłączył komentarze i przestał nagrywać. Następnie w jednym z moich poprzednich filmów odkryłem ciekawy szczegół. Gdy jeden z widzów zapytał, czy Vito wróci, Bella odpowiedziała mu si, czyli tak. Jest jeszcze drugi element układanki. Przed skandalem Vito przyznał innemu twórcy, że jest kompletnie wypalony. Mówił, że presja codziennych nagrań go niszczy i często robi filmy na siłę.
Jeszcze przed całą sytuacją z jego miniaturkami miałem okazję porozmawiać z Vito. W trakcie naszej dyskusji Vito wyznał, że czuje się zmęczony. Opowiadał o presji ciągłego tworzenia treści codziennie, o oczekiwaniach widzów i jak wszystko to zaczęło na nim ciążyć, bo robił to po prostu przez parę lat i praca ciągłego daily już wpływała na niego negatywnie, bo nie zawsze czuł fun z robienia filmów, a często je robił na wymus. Jednak w świecie YouTube jest to całkowicie normalne, że nie zawsze twórca ma siłę tworzyć treści, ale dla widza zrobi wszystko. Dlatego patrząc na to, co wydarzyło się, jak Vito wycofał się z internetu, myślę, że to była decyzja, którą podjął już wcześniej, że chciałby odpocząć, ale nie znalazł na to odpowiedniego powodu, a sytuacja z miniaturkami na tyle mogła go przytłoczyć, że postanowił zrobić przerwę na YouTubie, bo myślę, że później i tak tutaj wróci.
Więc może ten skandal nie był przyczyną jego upadku, a jedynie wygodną wymówką do zakończenia kariery, która i tak go wyniszczała. Co ciekawe, to nie jest koniec tej historii, bo na kanale 8 miesięcy temu pojawił się teledysk Mokka. Fani liczyli na powrót Vito do regularnych nagrań, ale tak się nie stało.
Zaledwie kilka dni temu Vito opublikował kolejny utwór, Goofy, i pod nim jeden z widzów napisał: Ludzie, pamiętajcie, że to, że robi piosenki, nie znaczy, że wróci. Ostatnia piosenka była 8 miesięcy temu i miał wrócić i nie wrócił. A Vito przypiął do tego komentarza serduszko. Co będzie dalej z Vito? Na ten moment nikt chyba o tym nie wie, nawet on sam. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz postawić swój własny lokalny model sztucznej inteligencji, a może marzy ci się trenowanie AI lub generowanie grafiki bez żadnych ograniczeń, czy granie w gry na najwyższych detalach, a twój komputer nie daje sobie rady, to mam dla ciebie proste i zaskakująco tanie rozwiązanie. SimplePod.ai to platforma, gdzie w kilka minut możesz wynająć potężny serwer z kartą graficzną. Pierwsza opcja to VPS z GPU, pełny wirtualny komputer z wybraną kartą graficzną. Instalujesz na nim co chcesz, jak na zwykłym komputerze. I tak, obsługują też Windowsa. Co fajnie, taki serwer możesz zapauzować i wtedy płacisz tylko symboliczne grosze za dysk. Druga opcja to GPU z gotowymi szablonami Docker. To są środowiska, gdzie za pomocą jednego kliknięcia odpalisz gotowe do użycia modele sztucznej inteligencji do generowania zdjęć, filmów czy duże modele językowe. Nie musisz tam wpisywać nawet jednej linijki kodu, bo wszystko od razu działa. I to nie są żadne słabe maszyny, możesz mieć nawet do 8 kart graficznych w jednym serwerze. Płacisz za rzeczywisty czas użycia, a jeśli coś nie działa, to zgłaszasz problem i dostajesz zwrot pieniędzy. Na koniec dodam, że sam prywatnie korzystałem z ich usług i oferują oni jedne z najtańszych i najbardziej stabilnych VPS-ów z GPU do trenowania AI na rynku, więc naprawdę są godni polecenia. Kolejny na liście jest Doknes. W 2015 roku jako gimnazjalista opublikował swój pierwszy film na kanale z kamerką, który jest już niedostępny. Film miał zaledwie kilkaset wyświetleń, a sam Doknes przyznaje, że nagrywanie było dla niego stresujące. Siedział sztywno przed kamerką i nie wiedział, jak zareagować, a pop filtr miał zrobiony z pończochy. Natomiast jego najstarszy publiczny film to Star Wars w Minecraft, w którym nagrał materiał z innym youtuberem o nazwie MWK. Oprócz tego w jednym z jego pierwszych filmów wystąpił z dealerkiem. Była to rozgrywka w trybie Block Hunt i wideo było utrzymane w humorystycznym tonie. Na początku Doknes nagrywał głównie filmy poświęcone Minecraftowi, mody, lucky bloki i różne wyzwania. To, co go wyróżniało, to bardzo spójne miniaturki. Każda wyglądała tak samo, tytuł na środku ekranu i tło z Minecrafta. To sprawiło, że jego widzowie zaczęli przyzwyczaić się do jego stylu i rozpoznawać go od razu. Doknes wrzucał filmy regularnie, a jego charakterystycznym znakiem rozpoznawczym stało się to, w jaki specyficzny sposób witał się na początku każdego odcinka.
Witajcie, ja jestem Doknes i się Witajcie, ja jestem Doknes.
Z czasem filmy zaczęły się robić coraz bardziej ambitne i docierać do coraz większych grup odbiorców. Materiały takie jak prawdziwy komputer w Minecraft z Redstone czy 15 pomysłowych dekoracji początkowo miały małe wyświetlenia, ale z czasem nastąpił gigantyczny skok. Te filmy zaczęły powoli się wybijać.
Doknes zaczął nagrywać coraz większe trendy, przykładowo jak przyzwać Entity 303 i czy Herobrine istnieje. To wszystko były duże trendy, które tylko potrzebowały czasu, żeby się wybić. Nagrywał również z wielu popularnych map i projektów społeczności. W międzyczasie zainwestował też w lepszy sprzęt, własny pokój z panelami akustycznymi i wygładził swój styl. Później zaczął nagrywać serię versusów gigantów w Minecraft, w której mierzył się z różnymi gośćmi na specjalnie przygotowanej mapie. Arena składała się z dwóch ogromnych posągów unoszących się w powietrzu, każdy odwzorowujący skina jednego z graczy. Celem gry było zniszczenie mózgu przeciwnika, czyli specjalnego bloku ukrytego głęboko w głowie posągu. Odcinek Ogromny Doknes kontra Ogromny Vito bardzo się wybił do takiego stopnia, że do dzisiaj jest to najpopularniejszy film na kanale Doknesa i ma 4 miliony wyświetleń. Oprócz tego było więcej takich odcinków, gdzie Doknes zapraszał popularnych youtuberów, grał z nimi, co znacznie zwiększyło jego rozpoznawalność i przyciągnęło kolejnych widzów. To była krótko przedstawiona historia Doknesa, który nagrywa filmy aż do dzisiaj i nic nie zapowiada się, aby to miało się zmienić. Następnym youtuberem na liście jest RoxMB. Jego historia zaczyna się wcześniej, niż mogłoby się wydawać. W 2009 roku młody Michał Baraniak z Kalisza nagrał swój pierwszy materiał, nie z Minecrafta, a z gry Rox, którą uwielbiał w dzieciństwie. Ten film nigdy nie trafił na YouTube'a. Jakość była tak słaba, że sam twórca wstydził się go komukolwiek pokazać, ale nazwa została. Rox od ulubionej gry i MB od inicjałów Michał Baraniak. Tak powstał pseudonim, który znamy do dziś. 6 kwietnia 2011 roku, zamiast uczyć się do egzaminu gimnazjalnego, 15-letni Michał wrzucił na YouTube'a swój pierwszy film o Minecrafcie. Jest to nagranie zatytułowane Cześć, to ja i jestem tu nowy. W pierwszym odcinku Roxu nie wiedział nawet, jak nazwać tą serię. Te pierwsze nagrania były surowe, nie było tam montażu, a Roxu miał niepewny głos. Początkowo nie było nawet miniaturek, te pojawiły się dopiero później, gdy dostał partnerstwo od YouTube'a. Czysta, nieskażona autentyczność początkującego twórcy. Już następnego dnia opublikował drugi odcinek, w którym znalazł lokalizację, która stała się sercem jego świata. Miejscem pod legendarną bazę. Seria otrzymała wreszcie nazwę Minecraft Extreme Adventures, w skrócie MEA. Pierwszy miesiąc przyniósł mu 100 subskrypcji, półtora miesiąca później miał ich już 500. Na tamte czasy całkiem przyzwoity wynik dla nastolatka nagrywającego w swoim pokoju. Na jego starym kanale znajdziemy przede wszystkim serię MEA, czyli filmy survivalowe, czy nawet odcinki takie jak Minecraft Opowieść Wigilijna. Produkcja, która pokazała, jak daleko Roxu zaszedł w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Film był ciekawie zmontowany z różnymi ujęciami i wyglądał profesjonalnie jak na standardy tamtych czasów. 6 kwietnia 2012 roku, dokładnie rok po pierwszym filmie, Roxu opublikował materiał RoxMB Play Rocznica. Dowiedzieliśmy się wtedy, że opublikował 164 filmy, zdobył 8000 subskrypcji i 1 600 000 wyświetleń. W tym wspomnianym filmie poznajemy nawet jego pierwszego widza kanału, pani Madafaka. W 2012 roku Michał musiał przenieść się na nowy kanał. Nie był to ban, jak niektórzy myśleli, a problemem były prawa autorskie. Intro trzeciego sezonu MEA zawierało piosenkę która pojawiła się w reklamie Nutelli. Przez to Roxu stracił możliwość monetyzacji swoich materiałów. Widzowie sami pisali w komentarzach, żeby założył nowy kanał i odzyskał partnerstwo. Stary kanał RoxMB został opuszczony i do dziś stoi jako pamiątka, nie mając żadnego nowego filmu od ponad 12 lat. Na nowym kanale Roxu kontynuował serię Mea, ale zaczął też eksperymentować z nowymi formatami. Seria Minecraft Speed Art z pixel artami, czy poradniki typu Czujnik Ruchu lub Minecraft Fabryka Złota. Później RoxMB dołączył na Kwadratową Masakrę i w tym okresie prowadził kilka serii równolegle. Mea, poradniki, Amnezja Minecraft Descent, a także rozpoczął Ciemną Stronę Księżyca, która pokazała jego talent do opowiadania historii. Ale prawdziwy przełom nastąpił 18 czerwca 2013 roku. Tego dnia na kanale pojawił się film, który zmienił wszystko. Jak wielki jest Minecraft? W materiale Roxu z matematyczną precyzją analizował rozmiary świata gry. Film błyskawicznie stał się wiralowym i wyniósł kanał na zupełnie nowy poziom. Do dziś ma 2 miliony 700 tysięcy wyświetleń. To był początek serii Minecraft Discovery, w której wykorzystywał swoje umiejętności opowiadania historii. Kolejne hity nie kazały na siebie długo czekać. Jak wielki jest Nether? Minecraft, czy można wysadzić Bedrock? Jak głęboka jest próżnia? Jaki wielki jest świat widmo? Każdy film z tej serii osiągnął ogromny sukces. Niecałe 2 miesiące później, 6 sierpnia 2013 roku, Roxu przeskoczył magiczną barierę 100 tysięcy subskrypcji. Z tej okazji zorganizował konkurs, do wygrania były gry i rozmowa na Skype'ie. Z czasem jednak Roxu zaczął robić sobie przerwy. Ta pierwsza w 2014 roku trwała 5 miesięcy. Wrócił, ale miesiąc później znowu zniknął. Tym razem na 9 miesięcy. Fani myśleli, że już nigdy nie wróci. 10 czerwca 2015 roku Roxu powrócił z serią Minecraft Crafting Ideas Daily, codziennymi filmami przedstawiającymi ciekawe i dziwne pomysły na nowe craftingi. To był prawdziwy comeback, który przywrócił kanał do życia. W 2016 roku kanał RoxMB zaliczył prawdziwy skok. Roxu studiował wtedy zaocznie grafikę komputerową we Wrocławiu i rozpoczął serię Mini Domy, która okazała się być wielkim sukcesem. Jednak prawdziwą kopalnią złota okazały się być filmy takie jak Creeper Giant, kim jest Entity 303. Ten rok był tak intensywny, że gdy Roxu przez 2 dni nie wrzucił filmu, widzowie zaczęli się martwić. Roxu miał niezwykły talent do wymyślania konceptów, które przyciągały miliony widzów. Jego pomysły były świeże, oryginalne i pokazywały Minecrafta z perspektywy, jakiej nikt wcześniej nie próbował. Jeden z jego najpopularniejszych filmów to 108 nowych najdziwniejszych mobów w Minecraft, a seria o TNT okazała się być prawdziwą żyłą złota. Współpraca z innymi twórcami przyniosła także spektakularne efekty. Później zdobył pół miliona, a następnie milion subskrypcji. Na początku, w 2017 roku, Roxu zniknął po raz pierwszy z powodu porażenia nerwu twarzowego, a w 2020 roku historia się powtórzyła, ale nikt nie wiedział, dlaczego nie nagrywa.
Pojawiło się pełno teorii, ale Roxu zamiast zwykłego powrotu zdecydował się zrobić zagadkę, która po rozwiązaniu ukazała datę jego powrotu. W filmie powrotnym ogłosił założenie Enjoy Studio, które tworzy gry, bo to było jego marzenie z dzieciństwa. Na końcu chciałbym przeprosić, że ten film jest zrobiony troszeczkę na szybko i nie jest tak długi i rozbudowany, jakbym chciał, ale ostatnio mój kanał został kompletnie zhakowany i dodatkowo mam dość dużo pracy poza YouTube'em. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć odcinek, jak mój kanał został przejęty. Jeżeli macie jakieś inne fajne pomysły, o czym mógłbym nagrać następny odcinek, to piszcie śmiało w komentarzach.